Zepsułeś wszystko. Popsułeś wszystko. Po gówno tu weszłeś.
Ja już nie śpię od 6 rano.
Zepsułeś wszystko. Hejo, jak jesteś, jak wiecie, gdzie teraz jestem, nie wiem jak to, ale koło Pyrzowic jestem, koło Katowic. W sumie jestem chyba w Katowicach. Jestem w takiej miejscowości, w takim hoteliku, tylko na dzisiejszą noc. Tam jest piękny zachód słońca. No. I sorry, że wam w jeździe samej tak dużo nie nagrałam, ale
No, teraz cię słyszę.